Bocian, bo z Chin przyleciał.
No i tak.
Ale oni mówią, panie przewodniczący, to jest dla pana bocian, żeby pan wiedział, że bociany nie przynoszą dzieci i tylko taki projekt ustawy o elastycznym czasie pracy może pozwolić <laughs> polskim młodym pracownikom na to, żeby mieli więcej czasu dla siebie i pomagali naszej demografii. No, ja powiedziałem, jeżeli wprowadzi się elastyczny czas pracy, tak jak proponuje rząd, że może się okazać, że kolejne tygodnie, że kolejne kilkanaście tygodni małżeństwo będzie pracowało po dwanaście godzin, bo tak będzie chciał pracodawca, to ja się pytam, czy przedszkola też będą otwarte dwanaście godzin? Czy żłobki będą otwarte dwanaście godzin? Jeżeli przepracujecie w czerwcu siedemdziesiąt siedem godzin, to otrzymacie tylko za te siedemdziesiąt siedem godzin wynagrodzenie. Ja wiem, że wam się to wyrówna do czerwca przyszłego roku. Tylko w tym czerwcu tego roku trzeba opłacić czynsz, energię elektryczną i jeszcze za coś żyć. Także to są skutki działania tego rządu i powiem wam, my już nie mamy się gdzie cofnąć. Rząd nas sonduje, a tak właściwie sonduje, jak daleko jeszcze mogą się posunąć. Ja mówię, że już nawet nie na milimetr. Oglądaliście to, co działo się na Cyprze. To nie jest przypadek, że nagle ministrowie Eurolandu, ministrowie finansów chcieli opodatkować lokaty zwykłych obywateli, a nie oligarchów rosyjskich, te miliony dolarów. Bo oni sondowali, jak daleko mogą się posunąć. Ale oni liczyli, że na Cyprze nie ma takich tradycji, że tam ludzie będą siedzieli w ogródkach piwnych, że się nie ruszą. Ludzie wyszli na ulicę i się wycofali z tego. My mamy też pozytywne przykłady, chociażby młodych ludzi, mam na myśli tutaj ACTA, którzy wyszli na ulicę i nie pozwolili sobie, aby ta umowa była ratyfikowana przez Polskę. Dlatego możemy tutaj godzinami na te tematy rozmawiać. Uważam tą decyzję, którą podjęliśmy jako Komisja Krajowa Solidarności w Bielsku-Białej. Przedstawiliśmy te główne postulaty, które macie, o których wiecie. Do tych postulatów można dopisywać postulaty około związane właśnie z tymi problemami. I to jest nasz cel i to, co rozpoczęliśmy w zakładach pracy. Pytanie się nie tylko związkowców, ale i pozostałych pracowników, jakiej chcemy formy protestu w pierwszej kolejności, bo że, bo że ona będzie, to my nie mamy wyjścia.
I musimy podjąć tą pałeczkę, bo przed chwilą informacji, którą zyskałem, o której mówił Jarek, że kolejne firmy idą do upadłości. Przynajmniej na, na ten moment jest ta informacja. Stocznia Gdańska. Jak Stocznia Gdańska, to i Huta Częstochowa. trzy tysiące pracowników, dwa tysiące pracowników. Rząd mówi, on nie jest zainteresowany, aby pomagać, bo jest to prywatny kapitał. Tylko w jednej i drugiej firmie jest agencja A R P, czyli Agencja Rozwoju Przemysłu, której właścicielem jest rząd polski, Skarb Państwa, która powinna pomagać. Ale polski rząd mówi zero protekcjonizmu. Nie możemy pomagać, bo może być to zaliczone w pomoc publiczną. Kto w Europie doprowadził do kryzysu? Banki. I te same banki dostały pomoc publiczną od Komisji Europejskiej. I to jest właśnie problem i ogłupianie nas, poszczególnych społeczeństw. Dlatego to jest ten moment, w którym powinniśmy, powinniśmy zewrzeć szyki. Jeżeli jest potrzeba faktycznie tego przesilenia, to rząd Tuska go będzie miał. Ja niezależnie od tego jestem zdeterminowany, mi się bardzo chce. I niezależnie od tego, a wiem, że pozytywnie, bo naprawdę jeżdżę po kraju, ludzie są coraz bardziej oburzeni. Będę organizował z Pawłem Kukizem kolejne spotkanie Platformy Oburzonych. Będę organizował pierwsze spotkanie Platformy Oburzonych Przedsiębiorców, bo oni mają swoje problemy. Ci pracodawcy, którzy zasiadają w komisji trójstronnej, albo nie chcą tego widzieć, albo są po to, żeby załatwiać tylko swoje interesy, bo ja wiem, że ci przedsiębiorcy mają problemy chociażby z ustawą o zamówieniach publicznych, która idąc w kierunku tylko na niższe ceny doprowadza do tego, że takie są standardy pracy w Polsce, że pracodawcy, aby wygrać przetargi, prześcigają się w tym, żeby dać najniższą cenę, a najniższa cena to jest obniżony standard, standard pracy i niskie wynagrodzenie. Półtora roku zbieraliśmy, półtora roku temu złożyliśmy projekt ustawy o płacy minimalnej. Leży w Sejmie. Dzisiaj rząd znowu proponuje tysiąc sześćset osiemdziesiąt sześć. My proponujemy minimum tysiąc siedemset dwadzieścia, od tego nie dojdziemy, chyba że rząd będzie chciał też rozmawiać na temat podwyższenia kosztów uzyskania przychodu. To jest też ważne, od kilku lat nie było, nie, nie było podnoszone. Zasiłki rodzinne, ci którzy, ci, którzy pobierają, ile lat stoją w miejscu. Progi dochodowe uprawniające do pobierania opieki, opieki społecznej, zasiłków, stoją w miejscu, ale premier mówi, Polska jest krajem, w której jest mniej, coraz mniej ubóstwa, bo ludzie pobierają coraz mniej zasiłków, pobierają, bo nie są progi podnoszone.
Jeżdżę po kraju, północny zachód, północ, bezrobocie na poziomie trzydziestu siedmiu przecinek osiem procent, siedemdziesiąt pięć procent ludzi bez prawa do zasiłku. Ja nie wiem, z czego oni żyją, a w kolejkach po paczki świąteczne do mopsu potrafią się pobić. To jest polska rzeczywistość. Dlatego musimy o to walczyć i uważam, że to jest ten moment, gdzie powinniśmy zewrzeć szyki i niech sobie mówią, co chcą, czy Duda chce, Duda chce obalić rząd, czy nie. Ja chcę sobie wymienić partnera w negocjacjach, a jedni to mówią obalenie rządu, inni nie. Niech sobie to traktują jak chcą. Na ostatniej komisji trójstronnej premier mówił, że jest skłonny odejść od tego projektu poselskiego odnośnie elastycznego czasu pracy, a procedować tylko ten rządowy. No i mamy informację z ostatnich dwóch tygodni, że wszystko, co było negatywne w stosunku do pracowników w tym projekcie poselskim Szejnfelda, zostało przerzucone do tego projektu rządowego. To macie odpowiedź na hipokryzję i draństwo ze strony rządu. Także im już nic nie pomoże, żadne spotkanie Platformy, pudrowanie. Widzicie, oni zamiast ratować miejsca pracy, to się spotykają i chcą robić, nie wiem, co chcą jeszcze zrobić, żeby im słupki rosły. Nic im nie pomoże. W kraj też nie ruszy, bo co ma powiedzieć Polkom i Polakom, że podwyższyliśmy wam wiek emerytalny, że, robi, że robimy wam elastyczny czas pracy, że będziecie pracownikami na rozkaz. Co ma jeszcze mówić? Że bezrobocie jest na poziomie czternastu i pół procent. Czekamy cierpliwie w Trybunale Konstytucyjnym na wyrok w sprawie podwyższenia wieku emerytalnego. Wygraliśmy ustawę o Święcie Trzech Króli. Mam nadzieję, że ten kierunek, w którym idziemy, też jest pozytywny. A co najgorsze, Tusk chce być mężem stanu. Ponoć mówi się, że pójdzie do Europy, a nie przestrzega dyrektyw Unii Europejskiej, chociażby o czasie pracy, gdzie w naszej opinii pokazaliśmy jasno, że jest to niezgodne z dyrektywami Unii Europejskiej. Dlatego, moi drodzy, dziękuję wam, że podjęliście ten protest. Zresztą w poszczególnych regionach będziemy także przynajmniej do tego miesiąca września, bo nie ukrywam, że po tych referendach w zakładach pracy jedno jest pewne, że będzie akcja i będzie moment, w którym będziemy musieli, musieli zderzyć z rządem premiera Tuska i nie wiem, czy to będzie strajk i duża demonstracja narodowa, czy demonstracja narodowa, to nam wyjdzie z naszych pytań, które zadaliśmy, bo my w przeciwieństwie do premiera Tuska pytamy się, co jest dobre dla społeczeństwa, a nie odwrotnie, bo my tu jesteśmy dla was, a nie odwrotnie. Dlatego dziękuję szefowi, dziękuję ci, Kaziu, dziękuję wam wszystkim, że jesteście, bo przecież, moi drodzy, to wszystko robimy Dla siebie. Jak siądziemy i pojedziemy do tej Warszawy, czy zademonstrujemy w każdy inny sposób, to przecież robimy to dla siebie. Nie dla Piotra Dudy, pewnie dla, że dla Solidarności, dla tej Solidarności przez M A O S, dla tych, którzy nie będą mogli być z nami i protestować, bo też tacy będą. Ale przede wszystkim robimy to dla siebie, dla swoich dzieci, żeby przynajmniej oni mogli lepiej egzystować w naszym kraju. Takie pytanie dzisiaj miałem zadane na same zakończenie tego spotkania właśnie z licealistami, którzy powiedzieli, jakie pan ma marzenie. Ja mówię, żebyście wy nie musieli wyjeżdżać za pracą za granicę, bo wieczorem jak przyjechałem do Zgorzelca, to spaliśmy w takiej stacji benzynowej, był hotel, gdzie dzisiaj rano też żeśmy wyjeżdżali. To mnóstwo mikrobusów, autobusów, młodych ludzi, którzy zatrzymują, grupują się, wsiadają i wyjeżdżają do, do pracy. Dzisiaj moi